Wysłuchajmy ogłoszeń dzisiejszej niedzieli. Po mszy świętej zapraszamy dzieci do stopni ołtarza po błogosławieństwo. Jak słyszeliśmy, moi drodzy, przeżywamy dziś 44. rocznicę wyboru Jana Pawła II na stolicę Piotrową. Wpatrujemy się w jego postać. Moi drodzy, i warto się wpatrywać w tą postać, warto wracać do tego, co mówił święty Jan Paweł II. Pozwólcie, że tylko przypomnę te pierwsze jego słowa, które powiedział po wyborze na stolicę Piotrową. One są także aktualne i dziś dla każdego z nas. A powiedział między innymi tak: nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi na oścież. Przemyślmy to w tą niedzielę, co papież chce nam powiedzieć, bo wielu jest nas lęk przed takimi czy innymi sprawami, które wydają się trudne. Jan Paweł II Święty mówi krótko: nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi na oścież swojego serca. Jak słyszeliśmy dziś, można wesprzeć ten fundusz stypendialny, oczywiście kto może. Moi drodzy, to jest taka inwestycja objęta wielkim ryzykiem, ponieważ wspomagamy młodych ludzi, Kościół ich wspomaga, no ale tego nigdy nie wiemy, moi drodzy, co człowiek z tym zrobi. Chodzi o co, żeby w przyszłości był człowiek mądry, inteligentny, ale żeby miał wartości i wiarę. I moi drodzy, społeczeństwa się wtedy ratowały, kiedy jednostki takie pozostały, bo one w wielu wypadkach wskazywały ludziom kierunek drogi i postępowania. Dlatego wierzymy, że to nasze wspieranie tych młodych, a mniej zamożnych idzie w tym kierunku, aby w przyszłości byli inteligentni, wykształceni, ale aby mieli wartości i aby bronili tych prawd, które są podstawą człowieczeństwa, a które wynikają z tego dla nas ludzi wierzących, że jesteśmy chrześcijanami. To jest tak jak z waszymi dziećmi. Staracie się, wychowujecie je jak najlepiej, a efekt niekiedy jest zgoła inny od tego, jaki oczekujemy. Daj Boże, żeby w każdym wypadku był wspaniały i dobry. Moi drodzy, obchody tygodnia w poniedziałek, 17 dzień października, wspomnienie świętego Ignacego. We wtorek święto świętego Łukasza Ewangelisty, w czwartek wspomnienie świętego Jana Kantego, w sobotę wspomnienie świętego Jana Pawła II. W środę zapraszamy na mszę świętą różaniec członków Akcji Katolickiej, później spotkanie. W piątek będziemy modlić się do Bożego Miłosierdzia.
Przypominamy także, że trwa miesiąc październik, różaniec. W tym tygodniu odmawiamy po mszy świętej, w sobotę o 16:30, dziś w niedzielę o 15:00. Z tą frekwencją, moi drodzy, jest różnie, różnie jest odnośnie dzieci i młodzieży. Jeszcze raz przypomnę, moi drodzy, rodzice, dziadkowie, to w dużej mierze zależy od was, czy pójdziecie, czy zachęcicie, bo tutaj wielu przyjeżdża po prostu samochodami, a już jest i ciemno i tak dalej. Kładę to na wasze serce, jeżeli tylko możecie, zachęcajcie, inspirujcie, uczestniczcie w modlitwie. Intencji jest bardzo wiele przecież, a jeżeli naprawdę nie możemy, bo nie mamy czasu, bo to uklęknijmy przynajmniej w tygodniu kilka razy i wspólnie odmówmy dziesiątkę Różańca Świętego. Także, żeby nikt się nie mógł wymigać, każdy do tej modlitwy może się dołączyć i też niech sobie nigdy nie mówi, nie mam czasu, bo kiedyś będzie czas, a nie będzie możliwości. Dlatego zachęcam jeszcze raz, kto może, moi drodzy, inspirujcie dzieci, młodych, iść z nimi na modlitwę. Tak jak powiedziałem, modlitwa zarazem i prosta, i bardzo trudna, ale człowiek poprzez ewolucję odkrywa, o co w tej modlitwie, moi drodzy, chodzi. Za tydzień przypada przedostatnia niedziela października, będzie obchodzona w Kościele jako Światowy Dzień Misyjny. Będziemy w tą niedzielę wspierać misję. Zachęcamy wszystkich do czytania Pisma Świętego, prasy katolickiej. Jest gość niedzielny z kolejną płytą audio Księgi Starego Testamentu. Zachęcamy także do lektury. Moi drodzy, zbliżamy się powolutku do uroczystości Wszystkich Świętych. Zdajemy sobie sprawę jako ludzie wierzący, że ważne jest przygotowanie i grobu, i cmentarza, i tak dalej, żeby jak najpiękniej przeżyć tą uroczystość, ale jako ludzie wierzący wiemy, że bardzo kwestia jest naszej duchowej pomocy zmarłym. Kościół nas uczy, że ci, którzy od nas odeszli, sami sobie pomóc nie mogą, ale my naszymi modlitwami możemy im pomóc. I dlatego znamy te, które Kościół wyznaczył, które można czynić po to, aby zmarłych po prostu wspierać. A oni na pewno będą za nami wstawiać się przed tronem Pana Boga. Jak co roku będziemy także przyjmować wypominki, takie dwa rodzaje, tak jak to było zawsze, czyli jednorazowe, kiedy będziemy się nimi modlić do 8 listopada. Tam są kartki jednorazowe i tam wpisujemy osób, ile chcemy z rodziny, bliskich, których chcemy, aby wspomnieć w czasie tych modlitw i tam składamy ofiarę dowolną. Natomiast w rocznych, moi drodzy, wypominkach to są te, które odmawiamy w każdą pierwszą sobotę miesiąca o godzinie 16:15.
Zasadniczo tu ograniczamy ilość do osób najbliższych, bo tu nie może być lista za duża, czyli 2-3 osoby z naszej rodziny. Staramy się też, moi drodzy, jak tylko możemy, albo przynajmniej wysyłamy kogoś z rodziny, aby w tej modlitwie pierwszosobotniej uczestniczył tu w kościele, żeby to nie było tak, napisałem, dałem, niech się modlą. Tu chodzi o to też, żebym brał w tym udział, prawda, przez te pierwsze soboty miesiąca. I ofiary, którą składamy, one są, moi drodzy, w wysokości stypendiów mszalnych. To trwa cały rok, w każdą pierwszą sobotę miesiąca modlimy się właśnie za tych zmarłych 16:15, dlatego zapraszamy, zachęcamy, aby też w tej modlitwie, moi drodzy, uczestniczyć. I ogólnie trzeba powiedzieć, że bardzo duża liczba osób na te modlitwy przychodzi. Chcemy także jeszcze przed właśnie tymi uroczystościami odnośnie cmentarza, moi drodzy, odnośnie śmieci. Są tam kubły, starajmy się segregować. Zdarza się tak, że no ktoś, nie wiem, czy nie widzi, czy ma złą wolę trochę może nie tak. Wszystko jest jasne i widać, niekiedy jest różnie, ale proszę teraz o to, żeby po prostu dostosować się do tego. Nawet jeżeli jest dużo, to w tych dniach wziąć, można nawet i do siebie te śmieci. My jako parafia płacimy bardzo duże pieniądze, moi drodzy, za śmieci z cmentarza. Proszę też właśnie i o segregację, też o ilość tego wszystkiego, czego będziemy zakupywać później na groby. Żebyśmy nie zrobili tak zwanej cepeli, że nastawiane wszystkiego. Powiem, w mojej rodzinie jest tak, umawiamy się, kupujemy jeden ładny kwiat, jeden ładny znicz, spotykamy się przy grobie, modlimy, jesteśmy w kościele i później spotykamy się w rodzinie wspólnie, żeby być z sobą. My tu, jeżeli chodzi o naszą parafię, cały rok dbamy o cmentarz, bo przecież kiedy przychodzicie w niedzielę na mszę świętą, idziecie, modlicie się i bardzo dobrze i tak trzeba robić. Ja tylko chcę przypomnieć, żeby brać z sobą dzieci i młodzież i też ich angażować, czy przy porządkowaniu pomnika, czy przy modlitwach, żeby też modlili się, no bo oni mają być tymi w przyszłości, którzy po nas przejmą tą pałeczkę i żeby kiedyś w przyszłości nie ograniczono się do jednego pięknego pomnika, dużo świec i nic poza tym. Pamiętajmy, to zmarłemu nie pomoże. My jako ludzie wierzący wiemy o jednym. Kwestia ta zewnętrzna jest bardzo ważna, estetyczna, ale duchowa jest najważniejsza. I w takim duchu, moi drodzy, przygotowujmy się do tych pięknych świąt właśnie Wszystkich Świętych, Dnia Zadusznego, aby wspierać naszych zmarłych, a wcześniej cieszyć się ze świętości tych, którzy już niebo osiągnęli. Wszystkim składamy serdeczny Bóg zapłać za złożone ofiary. Popatrzmy jeszcze raz na tego Jana Pawła II, który mówi krótko. Nie lękajcie się, otwórzcie na oścież drzwi swojego serca Chrystusowi. Niech Pan nam błogosławi. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.